Potem, gdy smoki spaliły jej całą rodzinę żywcem, Ingrid udało się bezpiecznie dotrzeć do miasta Białej Grani, gdzie opowiedziała Jarlowi, co się stało i o tym, że smoki wróciły. Jarl Bargluf podziękował jej za informację, zabrał się za umacnianie obrony okolicznych wiosek i powierzył Ingrid jeszcze jedno bardzo ważne zadanie. Ma się udać do ruin zwanych Czarnych Głazem i tam odszukać tajemniczą skalną tablicę zawierającą informacje o smokach, które mogą pomóc w ich zniszczeniu. Ingrid jednak wie, że jest jeszcze za słaba, aby wybrać się na taką intensywną wyprawę. Postanowiła więc dołączyć do grupy wojowników zwanych towarzyszami, aby pomogli oni stać się jej silniejszą. Ojej, już ciemno. Trochę straszno. Ojej. Ale jeśli chcę zrobić dobre wrażenie w tych kompanach, to pewnie się powinnam wykąpać, więc kąpieli nadchodzę. Łosoś może... U, czy potrzebuje pan pomocy? Temu panu chyba już nic nie pomoże, obawiam się. A coś tutaj jest, co mogę zabrać. Poproszę łososia. I jeszcze jeden łosoś. Zrobimy wrażenie na kompanach, gotując im obiad? Okej. Raczej tutaj nic więcej już nie będzie, ale zrobimy takie wrażenie na kompanach, jakim zrobimy z tego, co zebraliśmy. Takie pyszne papu, że będą, o, sama to ugotowałaś, tak? O, to z wrażenia możesz stać kompanem i od razu dołączysz do naszego kręgu, który wszystkim rządzi, nie musisz żadnych testów przechodzić. No bo jak tak gotujesz, na pewno jesteś mocno wykwalifikowana, tak? O, to ten pan, który należy do Imperium. Yy.
To zaklęcie wy...
Oto straszliwa prawda.
by bolało.
Jesteśmy dziećmi człowieka.
Imperium to zdrajcy, tak powiedział pan Harmisz, najfajniejszy.
Talos jest prawdziwym Bogiem ludzi. Opuścił świat doczesny, by władać królestwem duchowym. Tej idei mogą pojąć elfi władcy, dzielić z nami niebiosa, z ludźmi.
Jorrvaskr, nawet nocą jest piękny.
Ha! Ledwie tolerują naszą obecność na ziemi.
O, ten stopień jest jakiś wysoki.
Odebrali waszą wiarę.
Taki piękny.
A co się stanie jutro?
A ci znowu swoje?
Pójdź.
Na nich!
Co się dzieje?
Nie przestawaj się ruszać!
Niech ktoś coś
Zmęczysz
Powinno być
zrobi!
go!
nieźle.
Nieźle!
Uuu, jacy są cool.
Machaj dalej. Nie! Niech prowadzi mnie Nerevar!
Zabiję cię z radością.
Walka.
Jacy są cool. Tak, pokaż mu. Haha.
To zaklęcie wygląda groźnie. Nie zbliżaj się!
Ten pan wygląda.
Nie podchodź!
To zaklęcie wygląda groźnie. Nie zbliżaj się!
Jakie zaklęcie? Mm.
Wszędzie wokół rozbiegane dzieciaki.
Obawiasz się, że ktoś z nich zajmie twoje miejsce?
Niektórzy z nich mogą spróbować, ale nie to mnie martwi.
W takim razie co?
Że mogą zginąć na własne życzenie.
Przez ciebie?
Powinni się cieszyć.
Kim są towarzysze?
Kiedyś byli kimś, ale teraz jedynie sprzeczają się między sobą. Posłuchaj mojej rady i trzymaj się od nich z daleka. Wyglądasz na kogoś zbyt mądrego, by przestawać z tego typu ludźmi.
Yy, skoro tak źle o nich myślisz, dlaczego do nich dołączyłeś?
Gdy dożyjesz mojego wieku, zaczniesz zapominać, dlaczego robiło się cokolwiek. Tylko tyle, że się to wydarzyło.
No to na razie mam tylko tyle.
I tak już skończyłem mówić.
To może ty jesteś przywódcą? Mogę dołączyć?
To zaklęcie wygląda na niebezpieczne. Nie zbliżaj się!
Czy mogę dołączyć do to... Kim według pana są towarzysze? Chcę znać każdego opinię.
Spytaj któregokolwiek głupca, a za każdym razem usłyszysz inną odpowiedź. Najemnicy, honorowi wojownicy, towarzysze broni, pijana hołota. Co człowiek, to inna opinia. Jestem tu dłużej niż większość z nich. Sam już nie wiem, jak brzmi odpowiedź. Mam tylko nadzieję, że się nie pozabijają.
A dlaczego do nich dołączyłeś?
Podczas Wielkiej Wojny nauczyłem się władać orężem. Pod cesarskim miastem omal nie rozstałem się z życiem. Gdy było po wszystkim, wróciłem do Skyrim. Ale nie nadawałem się do niczego poza walką. Wędrowałem i wiodłem żywot najmity. Piekielnie dobrego najmity. Dobrze zarabiałem, miałem kobiety i trunki. Ale zatraciłem się. Umarło we mnie serce. Na szczęście znaleźli mnie towarzysze. Teraz mam o co walczyć. Honor moich braci i sióstr jest wart więcej niż pieniądze. Oczywiście nadal dobrze zarabiam. I trunków też nie porzuciłem.
Czy mogę dołączyć do towarzyszy?
Myślisz, że się nadajesz? Hm. Na twoje szczęście to nie ja podejmuję decyzję. Porozmawiaj z Kodlakiem. Kto wie, może jest dziś w dobrym humorze.
Musimy znaleźć tego kodlaka.
W takim razie ja już sobie pójdę.
Zróbmy z tego nasze aktywne zadanie. O, z Heroldem towarzyszy porozmawiamy. Jest w innym pomieszczeniu, musimy go znaleźć. Cześć, Aela! Uuu, książka? Nie chcę jej ukraść, więc odłożę na miejsce. Ale to była bardzo pouczająca lektura.
To wygląda gr... Ha?
Z panią chyba rozmawiałam.
Do zobaczenia.
Tak. Zobaczmy, czy tu z kimś mogę porozmawiać. Mm. Wiem, że śpią, ale ja mam bardzo wiele ważnych pytań.
To wygląda groźnie. Nie podchodź za blisko.
Kim według ciebie są towarzysze?
Jesteśmy najlepszymi cholernymi wojownikami w Skyrim. Przynajmniej część z nas.
Tacy cool. Dlaczego do nich dołączyłeś?
Człowiek mojego pokroju ma wiele długów. Kiepsko radzę sobie z robotą i nauką, ale do bójki mogę stanąć z najlepszymi. Towarzysze pozwalają mi walczyć za złoto, więc walczę.
I kto tutaj rządzi?
Rządzi czym? Ja rządzę sobą, a ty rządzisz sobą. Jeśli chcesz do nas dołączyć, porozmawiaj z Kodlakiem.
Podoba mi się ten styl przywództwa.
Do następnego razu.
To ten członek, co, został, co tak trochę przegrał walkę wcześniej.
Nie podchodź!
Kim są towarzysze?
Niedługo będę to ja.
A niedługo to będziesz przewodzić?
Tymczasem sprawami dnia codziennego zajmuje się Krąg, a doradztwem jako herold Kodlak.
Że ja nie chciałem wiedzieć, kto tutaj rządzi, chciałem spytać, kim są towarzysze według ciebie.
Po co w ogóle przychodzić do Jorrvaskr, jeżeli nie wie się, o co walczymy? To nie jest na pokaz. Drzemie w nas prawdziwy duch Skyrim. W naszych żyłach płynie honor, a w sercach mamy śmierć.
Tacy cool!
Jeśli szukasz jednego z dwojga, to jesteś we właściwym miejscu.
Dlaczego do nich dołączyłeś? Bo są tacy cool?
Uśmiech losu i chwała, przyjacielu. Właśnie to.
O, jacy oni są cool, muszę do nich dołączyć.
Bezpiecznej podróży.
A tu nikt nie śpi.
To wygląda groźnie.
O, już z nią rozmawiałam.
Nie podchodź za blisko.
Przepraszam, że cię zbudziłam. O, mogę...
O, mam taką jak oni. O, muszę to spisać go. Jestem już prawie jedną z nich. A pani coś mi powie?
Słonko, to zaklęcie mnie denerwuje.
Kim są towarzysze według pani?
To grupa dobrych ludzi, ale moim zdaniem za bardzo bałaganią.
Udało ci się to znaleźć od tak? To musi być twój szczęśliwy dzień.
Do widzenia, słonko.
Dziękuję. Zobaczmy, czy znajdziemy kogoś jeszcze. Już nadal nie znaleźliśmy tego pana Kodlaka. U, z tą panią jeszcze nie rozmawialiśmy. U, z tym panem jeszcze nie rozmawialiśmy. Pan jest tym kotoludziem, o których mówiła Izolda.
Hmm? Yes?
Witaj, Khajiit.
This one bids you welcome, but perhaps you will come back another time, yes?
Innym razem mam przyjść? Może w czymś mogę pomóc?
Hmm?
Czy jesteś jednym z towarzyszy?
No, Bikai is not a companion. At least, not yet.
Jeszcze nie?
Khajiit has come to Skyrim to start a new life. The companions do not care where this one comes from or why he comes. They will give Bikai a chance.
Dlaczego musisz zacząć nowe, nowe życie?
This one thinks it is none of your concern.
O. Czy dali ci już jakieś uzbrojenie?
Khajiit has his freedom and a safe place to sleep. Perhaps that is good enough for now, hmm?
A, rozumiem. No to w takim razie życzę ci powodzenia.
Khajiit thanks you.
Czy tu kogoś znajdę? Nie, tu nikogo nie ma. Zobaczmy tutaj. Eee, nikogo nie ma. Martwi mnie ten Khajiit, bo był taki smutny. Mogę ci może w czymś pomóc?
Greetings.
Czy coś jest nie tak? Jakoś ci pomóc?
Khajiit has lost his golden locket. Very important to him. You will help him look for it, perhaps. The last place this one had it was when he left it by his bed last night. Perhaps his shivering in these cold Skyrim nights knocked it to the floor.
Gdzie śpisz? Powiedz mi, gdzie właśnie gdzieś zwykle śpisz i kładziesz swój ten wisiorek, to może uda mi się go znaleźć. Poszukam dokładnie, jestem niższa, więc bliżej ziemi.
Bikai cannot thank you enough. This one's bed is in the big room with the eight beds. You will find it by turning right inside and walking to the end.
Przy duży pokój, gdzie jest y, osiem tych. Ja widzę, że Kodlak jest niedaleko, ale chcę na pewno porozmawiać z każdym. Ta pani w hełmie, co tutaj była przed chwilą, zgubiłam ją znowu, ale zaraz ją znajdę. Tu...
O!
To zaklęcie wygląda, jakby bolało.
Rozmawiałam z tobą.
Do następnego razu.
A tu kto mieszka? E, nikt na, na to wygląda. To szukam pani w hełmie. Była tu przed chwilą i ją zgubiłam, bo poszłam najpierw porozmawiać z Khajiit. Nie wiedziałam, że ona się może ruszyć. O, dzień dobry.
To zaklęcie wygląda groźnie. Nie zbliżaj się!
Kim według pani są towarzysze?
Chcesz się przyłączyć? Nie robiłabym sobie wielkich nadziei. Krótka odpowiedź brzmi: walczymy. A długa... Ech, nieważne. Szkoda mi na ciebie czasu.
Dlaczego ty, bardzo miła pani, dołączyłaś do kompanów?
Żeby nie odpowiadać na durne pytania idiotów.
Kto tutaj rządzi?
Nie możesz tu tak po prostu wejść i porozmawiać z szefem. Za kogo ty się masz?
Nie lubię tej pani.
Nie mam zamiaru cię powstrzymywać. Jeśli chcesz, najeść się wstydu. Kodlak jest heroldem. Tutaj to pozycja zbliżona do przywódcy. Do następnego... Ha?
E, myślicie, że to łóżko, bo o, duże łóżko, gdzie jest osiem <laughs> łóżek. To któreś z tych łóżek powinno należeć do pana Khajiit, nie? Dobra, szukamy przy ziemi wisiorka. O, czy to wisiorek? Nie, to jakaś notatka. Ona jest teraz nasza. Jeśli chcesz ją odzyskać, to cię będzie kosztować. Przyjdź do jakiejś tam jaskini, czekamy. E, są, jest jakieś więcej notatek napisanych e, szybko z tyłu. Skyrim Whiterun Novaskar Kot. To jakby jego adres? Hmm, powinnam to wziąć ze sobą i pokazać mu. Wydaje mi się, że ten jego wisiorek został porwany. Z tym panem rozmawiałam. Panie kocie! Ktoś widział pana kota? Szukam pana kota.
Szykujesz się na dzisiejsze polowanie?
Tak sobie myślę, że musimy być bardziej dyskretni.
Nie robimy niczego złego.
Wiesz, że staruszek tego nie lubi. Spróbujmy nie rzucać się w oczy.
Uff, ta dwójka chyba ma się ku sobie, odnoszę wrażenie. Znalazłam zamiast wisiorka list.
Greetings. Khajiit understands. Stolen. Cronvangr Cave. Bikai saw this cave when he first came to Skyrim. East of Whiterun City, yes, full of spiders. This one would go and investigate for himself, but as you can see, Khajiit is not equipped for such a journey. Giant spiders also frighten Bikai. Perhaps you will go in Bikai's place? Find the locket, yes? Bikai would owe you a great debt.
Jasne, pomogę ci odnaleźć, uratować. W końcu chcę stać kompanem, muszę udowodnić, że jestem odważna.
You bring this one great relief. Khajiit will await your return.
Uratuję jego wisiorek. Hurra, bo jestem odważna.
Ale ja wciąż czuję zew krwi.
My wszyscy.
To nie brzmi dobrze.
To brzemię, które musimy dźwigać, ale możemy to przezwyciężyć.
Oczywiście ja i mój brat jesteśmy z tobą, ale nie wiem, czy reszta zgodzi się tak łatwo.
Zostaw to mnie.
Nie rozmawiam jeszcze z panem.
Obnosząc się z tak niebezpieczną magią, prosisz się o kłopoty.
O jakiej magii wszyscy mówią? Kim są towarzysze według pana?
Na pewno niektórzy naopowiadają ci o honorze i chwale. Nie mam nic przeciwko temu, ale dla mnie wystarczającą zachętą jest perspektywa zapłaty. Gdziekolwiek w Skyrim ktoś nie czuje się na siłach, by bronić swego honoru, pomagamy mu udźwignąć ten ciężar.
I dlaczego do nich dołączyłeś?
Według Farkasa nasz ojciec wychował nas jako radosne szczenięta, biegające i gryzące kolana. Kocham mego brata, ale rozum nie jest jego mocną stroną. Sprowadził nas tu Jergen. Mam gdzieś, czy był naszym ojcem, czy nie. Wyruszył na wielką wojnę i nigdy nie wrócił. Więc nie muszę się nim już przejmować. Ale jesteśmy tu tak długo, jak sięgamy pamięcią. Więc postaraj się okazywać należny szacunek.
Jasne, jesteście tacy cool. Czy mogę do was dołączyć?
Nie wiem, czy się do tego nadajesz i nie mam czasu, by to sprawdzić. Jeśli Kodlak za ciebie poręczy, może dam ci jakąś robotę.
Uuu, jesteśmy obok Kodlaka, zaraz z nim porozmawiamy, tylko co to takiego?
W porządku.
Łucznictwo nam wzrosło. Dzień dobry.
Obcy wkracza w nasze progi.
Kim są towarzysze według pana?
Twoje pytanie niesie ze sobą więcej, niż mogłoby ci się wydawać. To jedna z tych rzeczy, nad którą zastanawiamy się całe życie. Różnica pomiędzy szlachetną grupą wojowników i obdartą bandą skrytobójców jest cienka, jak krawędź ostrza. Ja próbuję prowadzić nas właściwą ścieżką.
I dlaczego ty dołączyłeś do kompanów?
Podobnie jak większość z nas, tę rodzinę znalazłem po straceniu własnej. Przemierzyłem tę krainę wzdłuż i wszerz, ucząc się wszystkiego na temat mieczy i toporów. Byłem zaledwie chłopcem, ale miałem w sercu ogień dorosłego mężczyzny.
To tak jak ja.
Moje ciało wkrótce zdołało dorównać hartowi ducha.
Mój poprzednik Askar znalazł mnie w Hammerfell. Służyłem tam jako ochroniarz dla jakiegoś paniczyka. Sprowadził mnie tutaj i zdałem sobie sprawę, że właśnie znalazłem dom. Pracuję, by przynieść honor tej rodzinie oraz rodzinie, którą utraciłem. Dla mojej matki, ojca i dziadka. Dla wszystkich sióstr i braci tarczowników. Rodzina i honor. To właśnie znaczy być jednym z nas, dziewczyno.
Czy, czy mogę do was dołączyć? Jesteście tacy cool!
Doprawdy. Pozwól no, że na ciebie spojrzę. Hmm, tak, może.
Popatrz z jednej, z drugiej strony.
Pewien hart ducha.
Mistrzu, chyba nie myślisz poważnie o przyjęciu jej.
Nie jestem niczyim mistrzem, Vilkas. Ostatnim razem, jak sprawdzałem, mieliśmy kilka wolnych łóżek w Jorrvaskr. Dla tych, w których sercach płonie żar.
Przepraszam, ale może nie czas na to. Nigdy nie słyszałem o tym przybyszu.
Czasami przychodzą do nas ci... Czasami mężczyźni i kobiety przychodzą do nas, szukając sławy. Nie ma to znaczenia. Liczy się wyłącznie ich hart ducha.
I ich oręż.
Oczywiście. Jak sobie radzisz w walce, dziewczyno?
<clears throat> Oczy jako dwunastoletnia Ingrid wiem doskonale, dam sobie radę.
Możliwe. Oto Vilkas. Sprawdzi siłę twojego ramienia. Vilkas, zabierz ją na dziedziniec i zobacz, co potrafi.
Tak, to będzie takie cool.
Tak.
Ja i Vilkas. Uuu. Dobra, Vilkas, idziemy na dziedziniec. Ja i Vilkas, podróż pełna przygód. Tylko czy mogłaby się tutaj tak strzemnąć do rana, bo jest trochę późno w nocy? Należy do kogoś. Należy do kogoś. Czy wszystkie łóżka są zajęte? Tak, wszystkie łóżka są zajęte. Żadnego łóżka dla mnie, R I P. Ciąg dalszy nastąpi. Ja tymczasem podziękuję wszystkim patronom, czyli osobom wspierającym mnie poprzez portal Patronite. Na szczególne podziękowania zasługują Marta Filipiak, Juliusz de Slouch, Piotr Orlik, Srebrna Stal, Piotr Wołoch, Ada Walczak, Ewelina Białach, Trzmiel Żwirek, Minaru Uragiri, Justyna Kołakowska, Marcel Wolarek, Dani Dir, no i oczywiście Mari.